Na statek, proszę pana. Do kapitana.
Z takim ładunkiem to zobaczcie.
Jaka?
Tędy na zegrze? Szacuneczek dla najjaśniejszego kapitana. Witam serdecznie, Adam ze Śląska. To może...
No dobrze, dobrze. Monitowing kamery już cię uwieczni.
Oj, chyba tak.
Jego syn pozbawił mnie posiłku. Ale on mówi, że nie ma syna.
Na co ty tam tak patrzysz?
Rzeczne.
Wierzby. A słoneczniki widzisz?
Brzezina.
Jak to się mówi, pod latarnią.
Za chwilę dokonamy uroczystego otwarcia 50 naszego zacnego jubilata Adasia Probosza. Właśnie daje pan kapitan sygnał do rozpoczęcia i zobaczycie, co za chwilę będzie się działo.
O, pięknie.
Słuchajcie, to jest specjalna butelka. Ja nie wiem, czy to się jeszcze nadaje do picia. Ja tą butelkę dostałem na Giro del Trentino i to jest ich najlepsze z Trydentu Trento Doc. Takie najlepsze, które oni tam na zwycięzcy wyścigu dawali i tak dalej. Dali mi taką butelkę, z tym, że ona już ma z 5 lat. Więc zaraz zobaczymy, czy to się jeszcze daje pić. Jak nie, to mamy co pić, słuchajcie, ale wypróbujemy to.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam!
Bardzo tęsknię i tkwi mi się za tymi latami takimi dziecięcymi, kiedy wstawaliśmy u babci w domu na wakacje, jak bywałem, zresztą całe wakacje tam siedziałem, budziły nas muchy, nic innego, tylko muchy, tysiące much. No i pierwszą rzeczą, jaką wychodziliśmy na podwórko, to trzeba było wdepnąć kaczę albo w kurze gówno. W zależności od tego, o której godzinie wstaliśmy, albo udało nam się jeszcze załapać na świeże ziemniaki, które właśnie z parnika były wysypane i były ubijane tam gdzieś w jakimś kotle dla świń.
Pyszne, pyszne, uwielbiałem.
A jak już nie, to na chleb z zimnym mlekiem. Świeżutki chleb przywieziony prosto tam gdzieś ze sklepu. Z zimnym mlekiem takim wyciągniętym ze studni, bo na noc się zostawiało mleko w studni, nie było chłodziarek. No i zupełnie inne to miało wymowę niż teraz, to wszystko, co się nam wydaje. Chociaż tak naprawdę ja myślę, że mleko, które wtedy piliśmy i teraz ono ma jednakowy smak na wsi, tylko że my go nie mamy okazji się napić.
Ja najbardziej lubiłem takie nieodcedzone jeszcze, takie prosto do garnka, wydojone, z pianką.
Bywało, ale teraz bym się go nie napił. Teraz nie. Teraz mam ja nie mam jakieś opory, natomiast zimne takie właśnie wyciągnięte gdzieś tam z lodówy jak najbardziej.
A ja bym się napił. I te lepy na muchy, ja tych lepów na muchy.
Nie, też nie ma spokoju.
Przepraszam, nie wiecie, dlaczego ludzie do wody skaczą?
Nie mogła?
Nie, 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 panowie nie chcemy.
Aha, nie można, rozumiem.
Nie, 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 nie.
Dobra, okej.
I cały dzień pływania?
Dzięki Bogu, dopóki woda jest.
Ładnie.
Ładnie.
Bardzo ładnie.
Naprawdę ładnie.
A zobacz, jakie tutaj kopczyki, to nie wiem, to...
Miałem zapytać, czy to jest, marnuje się to, czy to gdzieś króliki, ktoś coś, czy...
Koszone. Czy oni jednak to ten...
No, to tu się w Warszawie się nic nie marnuje.
Nie ma jakiejś...
To O, to zoo właśnie, to jest...
Rozumiem, że do zoo to trafia.
Specjalne są to porcje, to jest dla hipopotama, <laughs> a tamto dla królika giganta.
Uwaga, zaczynamy. No dawaj, chodź. Ja?
Pan. Nie, to nie ja. Pan. To nie tak miało być! Pan!
Tak. Pan.
Nie.
Pan.
Nie.
Pan. No, następny, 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 następny. Dawaj.
Tak, ja to zwróćcie uwagę na to.
Tak samo masz też, jak stoisz w łazienkach i patrzysz w tym momencie teraz.
Otóż ten niecodzienny pan, którego właśnie minęliśmy po naszej prawej stronie, który łapiał energię słoneczną. Miałem okazję go poznać parę lat temu, pływając po Wiśle kajakiem. Oświadczył nam, że łapie energię słoneczną, żywi się nią w zasadzie. Mało je, mało pije, a w słoneczne miesiące żyje głównie z energii słonecznej, dzięki niej.
Jacek przed chwilą opowiedział o tym facecie, który tam stał i energię słoneczną łapał, bo oni do niego podpłynęli jako kajakarze kiedyś i pytali go i on codziennie przychodzi, energię słoneczną łapie.
To jest dokładnie zabytek, dlatego...
No to proszę.
No
My tutaj dbamy o wasze bezpieczeństwo i sprawdzamy, czy inne obiekty pływające z nami
tak, cały czas
Myśli o swoje bezpieczeństwo, jak się napije.
nie zamierzają się zderzyć.
monitorujemy tutaj, tak.
Ja na trzeźwo nie wierzę, trzeźwym nie wierzę, że dają moje bezpieczeństwo.
Zdróweczko, kochany.
Jak to w polskim filmie.
Tak, dokładnie, dokładnie, to tak to jeszcze tak.
Dialogi bardzo słabe.
Bardzo zawsze ten dialog jakoś mi utkwił, tak.
Coś wam nie idą dialogi.
Słuchajcie, i dlatego czasem nie przepadam za amerykańskim kinem, bo tam się cały czas coś dzieje.
Zagraniczne.
A u nas to tak.
Ile można? Ile można?
Nudne jest jak flaki z olejem amerykańskim.
U nas spokój, w oczy spojrzeć.
Tak, coś się dzieje, jest
Tak jest.
Jest człowiek.
Tak, jest jakaś głębia.
W głąb gdzieś spojrzysz, tak.
Tak, a nie jakiś tam szurumburum, tras, tras.
Ile się... Walczą, walczą. Nie, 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 nie. Zdecydowanie polskie kino dużo bardziej mi się podoba.
No to co?
Tobie też?
Nie no, nuda, nic nie ma, nie dzieje się.
700 metrów. Poważnie.
Byliśmy, proszę pana, ostatnio z żoną Z Hali Mirowskiej.
Z moją?
I co? I miałem aparat Zorkę 5 i zrobiłem parę zdjęć.
Jest. Tak.
To taka meduza bardziej. Meduza.
Medus.
W imieniu pana kapitana zapraszamy serdecznie niezwykle na rozpoczęcie i powitanie naszego, prawda, nowego roku, naszego jubilata Adama i rozpoczęcie naszego turnusu urodzinowego. Tak jest.
Ja myślę, że Amelka z Dorotą do sekcji gimnastycznej.
Tak?
Tak, zdecydowanie.
Dlaczego?
O nie, to robimy te takie
No właśnie nie pamiętam, co było.
A my do wody i będziemy dyskutować.
O, to była taka pierwsza <laughs> sekcja gimnastyczna.
Ćwiczenia. Uwaga.
To mi się podoba.
To będzie...
<laughs> Tam ma swój styl.
Czekaj, idę po aparat.
Siadaj tu.
Nie, na górę trzeba ją wsadzić.
Czy jest fotograf?
Oczywiście.
Głowa do góry! Śpiewać!
Śpiewać!
Brawo!
Pięknie!